Nie zabijecie moich sojuszników!
Załatwionych.
Cześć widzowie, jestem Kriw i dzisiaj mam dla was mega dobre i spocone gierki Chamberem. Jak na razie to jest mój nowy main, ponieważ gra mi się nim bardzo fajnie. Ale przed rozpoczęciem materiału proszę was, żebyście zadawali mi pytania do Q&A, czyli po prostu w komentarzu zadaj sobie jakieś najlepiej kreatywne pytanie, a ja postaram się na nie odpowiedzieć na specjalnym odcinku z okazji 5000 subskrypcji. Dziękuję, że was jest aż tyle. Nowe osoby mogą zostawić subika, bo lecimy teraz już ostatnia prosta do 10 tysięcy subskrypcji. Jest to jedno moje z mini marzeń. No i zostawcie tutaj lajka, bo chcę, żeby ten film trafił do większej ilości osób, żeby było jak najwięcej ciekawych pytań. No to ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Ogólnie co chciałem jeszcze tutaj dodać, to głównie będzie gameplay z fajną i spokojną muzyczką tutaj, bo zapomniałem podczas nagrywania czasami włączyć mikrofonu.
Po teleporcie.
Nie mam.
Stać cię na więcej.
Nice.
Został jeden wróg.
Co tu się...
Stać cię na więcej.
Jeden na A. Doskonale.
Brak ładunku.
Został jeden
Jednego mniej.
Spike podłożony.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Zejdźcie mi z drogi! Został jeden wróg.
Koniec żartów! Już po was!
Nice.
Spike.
Spike leży na B.
Good job.
Idealnie. Pardon, monsieur.
Zostało 30 sekund.
Teleport gotowy. Troje załatwionych.
Oh, maybe one backside, one on side.
Po teleporcie.
You got this, bro.
No, mam spajka.
Zostało 10 sekund.
Oh,
Nice try, bro.
What's the door?
O, to mi się podoba.
Spike podłożony. Bawię się aż za dobrze.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Troje załatwionych.
Został jeden wróg.
Już czworo.
Oszczędnie.
Wow.
Bierzcie ich.
Dodaję to do odcinka, ponieważ zabiłem go podczas laga.
Mogliśmy dojść do porozumienia.
Reyna was one hit in mid.
Został jeden.
She might be market. Chamber. Good job.
Widzę wroga na B. Przeładowuję.
Po tobie.
Przeładowuję. Został jeden wróg.
Teleport gotowy. Znowu wygrywam.
No one's here right now.
Tam są. Tutaj. Troje załatwionych.
Reyna will come mid. Reyna mid.
Został jeden wróg.
Bawię się aż za dobrze.
Został jeden gracz.
Broń. To dobre miejsce. Pułapka zniszczona. Do widzenia.
Został jeden wróg. Doskonale. Obrońcy wygrywają.
Myśleli, że skończy się.
Hookah.
Pułapka zniszczona.
Nice.
Dobrze.
Chcesz jeszcze tam?
Znaleźli moją pułapkę. Słabi.
Nie zesraj się. Fuck off.
Został jeden wróg.
Nice shot.
Tutaj. Do widzenia.
Nice kill.
All three.
To nie masz pod heaven.
Został jeden wróg.
Za tobą.
Chill, chill, chill. Oh! I take go B. C.
To idę tędy. Idziesz?
Znowu wygrywam doskonale.
Chamber 114 na A.
Oh.
Zajebiście, Chamber.
Do widzenia.
Nice.
Zostało 30. Został jeden wróg.
Jednego mniej.
Będzie bolało! Spike leży na A.
Tutaj.
Został jeden wróg.
Troje załatwione. Po tobie. Tu jest broń. Idealnie.
Został jeden wróg.
I pyk, tutaj omenik zgaszony, tutaj wam opowiem, co się stało, bo jest to trochę ciekawe. Tutaj zaraz o i bridge zgaszony, nie wiem, czy on ten pistolet wyjąłem. No i co, zostanę 1 na 1 czy nie?
No, w huce była chyba. Tamten leciał granat.
Ale oczywiście, że zostanę. No to ja, mądry, postanowiłem, że zrobię 200 IQ i zbejtuję go na fake opa, żeby myślał, że jestem wcelowany. I szybko zrobiłem <laughs> taktykę na progracza, pyk pyk kuckiem.
Widziałeś kawałek.
Goście na szczęście nie wychodzi i tutaj zdziwienie musiało być niezłe, nie?
Brawo.
<laughs>
Gotowy.
Góra, góra!
Został jeden wróg.
Mam spajka.
Spike leży na A.
Nice.
Tam są.
Został jeden wróg.
Czas na przerwę.
Został jeden wróg.
No GG. Dzięki za carrying.
Świetnie strzelam. Tutaj.
Natomiast w tym klipie przedstawię wam, jak pięknie działają fantomy. <laughs> Widzicie?
Żegnam.
Został jeden wróg.
Precz. Za wolno.
Nice.
Blisko.
Oh, city.
Niespodzianka.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Znowu wygrywam.
Omen last. Down.
Znaleźli moją pułapkę. Tutaj.
Heaven.
Za daleko.
Jeden gracz.
No to robię 3 kile.
Słabiutko.
Został jeden wróg.
Heaven.
Mówię, że robię 3 kile!
They come mid.
Za daleko.
Został jeden wróg.
Spike leży na A.
Następny.
Został jeden.
Gotowe. Tam są. Żałuję, że nie mogliśmy.
Jak się cofnęła w ogóle.
Stwierdziła, nie dziś, nie dziś, nie proszę, proszę nie.
<laughs> Jutro przyjdę.
Mam nadzieję, że wytrwałeś do końca i zadałeś mi już jakieś pytanie do Q&A. I ja wiem, że to były tylko jakieś losowe klipy z mojej rozgrywki, ale no specjalnie 2 dni zagrałem rankedy i zrobiłem 3 rank upy w górę, bo chciałem zacząć streamować na Twitchu. Ale najpierw muszę znaleźć czas, bo teraz niezbyt go mam. No to zostawcie suba, lajka i trzymajcie się, elo.